Do tragicznego w skutkach wypadku doszło w piątkowe popołudnie na drodze Leszno-Nowa Wieś. Na wysokości nadleśnictwa czołowo zderzyły się dwa samochody osobowe. Poszkodowani zostali matka z trójką dzieci. Niestety, mimo reanimacji, najmłodszego z nich nie udało się uratować.
Tuż po godzinie 16 miał miejsce wypadek z udziałem dwóch samochodów osobowych, samochodu osobowego Skoda Octavia oraz samochodu osobowego Volkswagen Golf. Łącznie tymi samochodami podróżowało 5 osób. Niestety na skutek zdarzenia 4 spośród tych osób odniosły obrażenia, zostały poszkodowanymi. W związku z czym na miejsce zadysponowano liczne siły i środki, jeśli chodzi o zespoły ratownictwa medycznego. Przybyło też lotnicze pogotowie ratunkowe. Skodą Octavią podróżowała rodzina, matka z trójką dzieci w wieku mniej więcej 6, 4 lat i półtora roczne dziecko. Wszystkie te osoby zostały poszkodowane z tego samochodu. Matka plus dwoje najstarszych synów zostało przetransportowanych karetkami pogotowia do pobliskiego szpitala w Lesznie. No niestety tutaj mam smutną wiadomość.
Jest taki, że kurde, zadzwonią i się zapytają, co się stało.
Najmłodsze dziecko, półtoraroczny chłopiec, niestety poniósł śmierć na miejscu. Kierowca drugiego samochodu Volkswagena Golfa również został przewieziony do szpitala leszczyńskiego na badania.
Policjantów w sumie nic nie uzyskamy, no co?
Na tą chwilę czekamy tutaj na przybycie prokuratora i dokończenie dochodzeń tutaj, które są prowadzone przez leszczyńską policję.
Śmigłowiec ratunkowy odleciał z drugim poszkodowanym do szpitala w Poznaniu, a matka z trzecim dzieckiem trafili do szpitala w Lesznie. Sprawcą wypadku jest 33-letni mężczyzna, który prowadził pojazd wbrew sądowemu zakazowi.